Witajcie kochani na moim kanale Nieznana Ścieżka. Ja mam na imię Katarzyna i dzisiaj przychodzę do zodiakalnych skorpionów z prognozą na ostatni kwartał dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Drogie skorpiony, ja sobie zawsze medytuję przed wejściem w odczyt, łączę się ze swoimi przewodnikami i oni dzisiaj dają nam kilka informacji. Przede wszystkim mówią o, o tym, że ten czwarty kwartał dwa tysiące dwudziestego piątego roku będzie dawał Ci szansę na przebudowę, na zmianę nawyków. I to mogą być, słuchajcie, od najprostszych, nie wiem czy najprostszych, ale takich, takich ziemskich nawyków żywieniowych, po nawyków dotyczących higieny spania, nawyków, które macie związanych na przykład z zakupami i tak dalej, i tak dalej. I przebudowa tych prostych nawyków pokaz-, pokaże Ci w, w, w dłuższej perspektywie, jaką masz realną moc sprawczą i jak takie małe zmiany codziennie się budują i prowadzą do takiej realnej, trwałej zmiany. Dodatkowo pokazują mi ciało, które wymaga regeneracji. Czyli w końcu, skorpiony, zrozumiecie, że ważny jest odpoczynek, że dla Was może być kluczowy i że nic Wam nie ucieknie i że ze dużo większą siłą, taką napędową, będziecie w stanie osiągnąć swoje cele, jak będziecie mieć odpowiednią porcję odpoczynku. Co więcej, jak jesteśmy wypoczęci, to i świecimy, nasze światło jest silniejsze i no, jesteśmy bardziej tacy magnetyczni. To, co jeszcze przychodzi, to pokazują mi właśnie, wskazują na listopad, <laughs> dlatego ja mam te, te trzy karty rozłożone. Wskazują mi na listopad i na umowy. Czyli jeżeli zwlekasz z domknięciem jakiejś sprawy urzędowej, to zrób to w listopadzie. Najlepiej w listopadzie, nie czekaj na koniec grudnia, bo sprawy mogą się pokomplikować. Zwłaszcza jak pokazują mi zmianę przepisów, pokazują mi, jakby ustawa jedna była zastąpiona drugą. <laughs> Nie wiem, o co chodzi, wierzę, że to jest dla kogoś, także zaczynamy. Drogie skorpiony, co dla Was? No, karta świata, przepięknie. As monet, wow! No, piątka monet i trójka buław. No, powiem Wam, dziesiątka. Co jest za tą dziesiątką? Okej, rozumiem już. Wszystko rozumiem, drogie skorpiony. Tylko nie wiem, od czego mam zacząć, bo jest tutaj taki jasny komunikat dla kogoś, że przede wszystkim zacznijmy od tych nałogów, których mi... Yy, nawyków, nałogów, bo myślenie kompulsywne na jakiś temat to też jest nałóg.
I kochani, pokazują mi piątkę monet, która jest taką ym, ym, kartą mówiącą o tym, że są różnego rodzaju braki. Mogą to być braki finansowe, mogą to być braki emocjonalne, ale tutaj, kochani, czas zrobić porządek z takim przekonaniem, że jesteśmy ofiarą. Ofiarą okoliczności, ofiarą, nie wiem, bo na przykład przyciągamy ten, ten sam typ partnera do siebie, albo takie same sytuacje, bo ja bardzo często powtarzam, że inne imiona, inne miejsca, yy, a historia ta sama. A my jesteśmy, yy, drogie skorpiony, podstawą i wspólnym mianownikiem tych wszystkich sytuacji. Czyli przede wszystkim yy, praca nad tym przekonaniem, że ktoś nam coś robi, jesteśmy ofiarą jakiejś okoliczności, a budowanie tej mocy sprawczej, czyli tak jak rozmawialiśmy o tym, że jak wprowadzamy zmianę do naszego życia, malutkie kroki, piętnaście minut dziennie, coś realnego, coś, co potem buduje i pokazuje, jak bardzo to wszystko może się zmienić. Drogie skorpiony, jeżeli chodzi o sprawy zawodowe, to idzie dla Was nowa oferta zawodowa, nowy projekt, coś, czego niekoniecznie się spodziewacie i on się będzie mógł wiązać z przeprowadzką. Słuchajcie, to może być awans, który spowoduje, że w pracy zaczniecie podróżować albo będziecie musieli się przenieść, bo być może otwiera się nowa filia y, firmy, w której pracujecie, cokolwiek, wiecie, rozumiecie, co chcę powiedzieć. Awans, nowy projekt, nowa oferta zawodowa, która wiąże się z podróżowaniem bądź przeprowadzką i to może być przeprowadzka taka, wiecie, za granicę, coś konkretnego i będziecie musieli decydować, bo mm, mam takie poczucie, że zwłaszcza dla osób, które yy, mają problemy finansowe, przejściowe, bo piątki to są przejściowe kłopoty, to przyjdzie Wam tutaj ta ręka losu wyciągnięta do Was z pomocą i zaprosi Was do, do wyboru nowej ścieżki. Trójka buław to jest piękna karta, która mówi o zaufaniu do siebie, do ustawienia naprawdę tego celu, takiego, który wydaje się, że przekracza nasze możliwości, ale to jest takie naprawdę piękne zaufanie, zobaczenie w, siebie, w sobie lidera i pójście za tym. I to jest, słuchajcie, może być po prostu, wy możecie dokonać, skorpiony, skoku kwantowego. Z tej mentalności jestem ofiarą, bo to jest program, uwierzcie mi, to jest program, bo są ludzie, którzy dostali nieprawdopodobnie po głowie. Stracili dzieci, stracili dom, Różne rzeczy. Nie musimy daleko patrzeć, patrząc nawet na, na naszą granicę, tak? Wschodnią, co się dzieje na terenach objętych wojną. I nie mają tej mentalności. Oni cały czas idą do przodu, cały czas chcą żyć, cały czas widzą coś pozytywnego. Więc uwierzcie mi, jak mówię, że mm, jest to program tej, tego bycia ofiarą. Nasza dusza przychodzi tutaj na planetę Ziemia, żeby doświadczyć pewnych rzeczy. W tym straty, w tym żalu, w tym problemów, bo my się nie uczymy niestety, jak jest pięknie i dobrze, tylko się delektujemy tym momentem, tylko my się uczymy, wzrastamy, jak spotykają nas niestety te gorsze rzeczy. Bierzcie tą ofertę, bierzcie tą pracę za granicą. Jeżeli nie do końca wierzycie w swoje możliwości, uwierzcie. I kluczem do zmiany będzie puszczenie tego programu ofiary. Patrzenie na siebie jak na osobę, która nie jest kreatorem rzeczywistości, ale jest jakby poddana różnego rodzaju osobom, wpływom i tak dalej. Kochani, macie szansę na realizację swoich pięknych marzeń, swoich celów, budowanie długofalowego dobrobytu. Dziesiątka monet to jest kontra do piątki monet energetycznie. Yy, dlatego mówię, że macie szansę na skok kwantowy, bo z takiej rzeczywistości nieciekawej, yy, tutaj mam dwóch żebraków pod kościołem, skakujecie w dobrobyt, w piękny dom, w piękną rodzinę, w bogactwo, ale jest jedno ale. I można powiedzieć, że na drodze do takiego naprawdę wielkiego wzrostu jest przebaczenie. Ktoś was zranił, życie wam dało w kość, wiele złego się wydarzyło, ale wy macie moc wyciągnięcia się z tej sytuacji. Dziesiątka e, mieczy. Czas wstać, powyjmować te wszystkie drzazgi, czas obkleić rany, nie grzebać już w tych ranach, bo my mamy taką tendencję, że a wracamy do tego, co on powiedział, a wracamy do tego, co on zrobił albo ona zrobiła. Dość. Dość. Myślimy nad tym, czego chcemy, jakie są nasze marzenia, jaki jest dla nas najlepszy oczekiwany rezultat i zostawiamy to, co się wydarzyło w przeszłości. Wyciągnijmy wnioski, zamknijmy ten temat, idźmy dalej, a wtedy macie szansę naprawdę na skok kwantowy i przeniesienie się do rzeczywistości, w której macie szansę na piękne realizacje swoich marzeń, na budowanie pięknych fundamentów, no i na taki super rozwój zawodowy. Zobaczmy, co z nieznanej ścieżki.
Z mojej talii kart, a na koniec weźmiemy fusy, czyli liście herbaty i zobaczymy, co nam się pokaże. To będą takie informacje specyficzne dla kogoś, konkretne. Ja jak zawsze proszę o subskrypcję, komentarz, podzielcie się swoją historią, a jak Was interesują odczyty indywidualne, to zapraszam na koniec filmu po informacje. Dobra, co z mojej talii kart, co z nieznanej ścieżki? Maja, wielka iluzja. Kochani, w pracą, z pracą nad przekonaniami może Wam pomóc świadomość, w której nie widzicie się jako ciało, nie widzicie się jako emocje, jako, yy, słuchajcie, swoje myśli, tylko wiecie, że to jest forma, która pozwala nam doświadczać tego, co oferuje planeta Ziemia, ale ta forma się rodzi, umiera, rośnie, tak? Nie jesteśmy naszym ciałem, bo ono się zmienia, a my jesteśmy niezmienni. Nie jesteśmy emocjami, które przychodzą i odchodzą. Nie jesteśmy myślą, która się pojawia i znika. Co więcej, my w ogóle nie mamy kontroli nad tym, co nam się w tej głowie plecie, stąd te wszystkie programy, które mają. I stąd, kochani, ta wiadomość dla Was, żebyście się otwarli na tą transformację, bo przejście przez tą transformację, pracę z przekonaniami otworzy Wam zupełnie nowe mm, linie czasowe, gdzie nie musicie cierpieć, nie musicie leżeć na ziemi z powbijanymi dosłownie y, mieczami w plecy. Ktoś Was zranił, życie Was podeptało. Dość tego. Bierzemy sprawy we własne ręce, wiemy, że jesteśmy kreatorem rzeczywistości, a nie ofiarą. Dobra, takie przy-, przypomnienie z mojej talii kart, a teraz liście herbaty. Zobaczmy. Zobaczmy, co z liści herbaty. Co dla moich drogich skorpionów. O, widzicie? Popatrzcie, normalnie to mi przypomina Jakubową drabinę, ale ta drabina pozwoli Wam się wspinać w kierunku sukcesu. Dla każdego z nas sukces to jest coś innego. Dla jednego to jest piękna rodzina, uśmiech dziecka, awans zawodowy. O, co tu się będzie działo? Słuchajcie, zdecydowanie skorpiony, dużo dobrego w materii. Mam tu to podkreślenie z dwóch różnych talii. Mamy asa monet, czyli ta okazja, yy, okazja, która do Was przyjdzie. No i ta drabina do sukcesu, ta yy, opportunity, czyli ta okazja yy, wraz z marchewką, no nie? Pojawi się coś takiego, tylko musicie zacząć działać, bo as to jest taki pierwszy błysk, ale za tym trzeba pójść. Nie bać się, nie bać się zostać liderem, nie bać się nowych ofert i słuchajcie, no tak z odwagą działać, nie? Ja to zawsze mówię, głowa do góry, pierś do przodu i jedziemy, nie? <laughs> Transformacja i wiecie, co teraz moi przewodnicy mówią? Że jak wy się zmienimy od, zmienicie się od środka, to cały świat na to zareaguje, bo rzeczywistość to jest takie lustro. To jest takie lustro i my widzimy, ym, rzeczywistość nam pokazuje ta zewnętrzna, yy, co mamy jeszcze nieprzerobione ze sobą. Słuchajcie, mamy też Homara, który mówi o tym, że mogą się pojawiać takie dołki finansowe. Piątka monet, czyli na te finanse trzeba uważać, ale nie róbcie tak, że wy patrzycie tylko, jak ja zarobię, jak ja zmienię tą sytuację, tylko do środka. Do środka i pracujemy nad swoją wibracją i nad inną częstotliwością, która wygeneruje nam piękne oferty. Czy coś jeszcze dla skorpionów tutaj? Słuchajcie, mamy klucz, który mówi nam o tym, że znajdziemy z sukcesem rozwiązanie na naszych problemów. I przypomniała mi się piątka monet z właśnie stali mm, Tarot Twoje Światło. I tam jest taka płacząca dziewczyna zwinięta w, w kłębek, można powiedzieć. Zamknięte są drzwi, a obok tuż za nią leży klucz. I zmiana perspektywy prowadzi do znalezienia rozwiązania. Nie fizyczne zmiany, ale zmiana w nas, zmiana perspektywy. I tego Wam życzę, drogie skorpiony. Transformacji, pięknych ofert, pięknych otwarć, przebaczenia sobie, światu, innym ludziom i skupieniu się na tym, czego chcemy, a nie na przeszłości. Dziękuję za dzisiaj, dziękuję, że jesteście ze mną. Jak zawsze zapraszam po więcej. Dajcie znać, co u Was słychać. Do zobaczenia.
Strangers and the lovers in the highest heat of summer, talking mid-July. It was only for a weekend, it was hands we weren't keeping in sunset sky. No, moving on, moving in, no. Picket fence, wedding rings. No, we didn't stay together, know that it was for the better. We damn sure would've ruined it. Timeless, yeah, you and I, we were priceless, like sugar sweet Russian. Could've never made it anything, 'cause we never could have ever been honest. We'd never make it to August. We're heat of the moment. Could've never made it anything, 'cause we never could have ever been. Late nights over red wine, dancing in the daylight.